Witam Was w kolejnym przeglądzie świątecznym. Na pierwszy rzut leci Action. Tutaj na wstępie pokazałam Wam takie promocje tygodnia. No i lecimy z ozdobami na choinkę, różne drewniane. O, tutaj na przykład mamy szopki, które naprawdę cenowo wychodzą spoko w porównaniu do tego, co zobaczycie w Obi. Są piękne, ale mega drogie. No i tutaj różnego rodzaju kokardy, łańcuchy, koraliki. Mamy też, tak jak wcześniej, drewniane ozdoby, saneczki, narty. Tutaj takie różne zestawy. No i buciki Mikołaja. Jak widzicie, wybór jest ogromny, jeżeli chodzi o bombki na choinkę. No to znajdziecie dosłownie <laughs> wszystkie kolory. Nawet tutaj właśnie w kształcie takie perfum, szminki, lakieru. No mega. Jak ktoś ma taki styl choinki, to jak najbardziej też będzie to fajnie wyglądać. Tutaj też dużo oświetlenia różnego rodzaju, czy to zwykłe LEDy, czy w kształcie choineczek, gwiazdeczek. Super właśnie były te ozdoby pluszowe, takie balony, mega mi się to podobało. Oczywiście kule, no nie mogłam przejść obok obojętnie. No a te choineczki mam już od 2 lat i są bardzo ładne i świecą. Tu jak widzicie kubeczki w kształcie bombki, są też zwykłe z napisami świątecznymi, albo już takie typowo na jakąś fajną zimową herbatkę. Talerzyki w kształcie gwiazdek, choineczek. Te skrzyneczki na listy też bardzo mi się podobały. No a teraz lecimy do Obi. Jest zdecydowanie chyba najwięcej dekoracji w tym sklepie, ale też cenowo no, wychodzą najdrożej. To już kwestia wasza, jak tam z finansami, czy chcecie wydać więcej, <laughs> czy jednak mniej. Bo niektóre z tych rzeczy można faktycznie znaleźć w Action, Pepco no za mniejsze kwoty, ale nie powiem, naprawdę wybór tutaj jest ogromny i te dekoracje są przepiękne.
Dziadki do orzechów są w różnych odcieniach. Jak była wystawa złota, no to były złote. Jak czerwona, to czerwone, więc tutaj też, jeżeli poszukujecie, no to znajdziecie. Znów kule, też się nie mogłam oprzeć, to chyba w każdym sklepie. No i tutaj jest właśnie tak posegregowane kolorystycznie, czyli mamy wystawy złote, czerwone, zielone, różowe, co jest moim zdaniem bardzo fajne. O, tutaj na przykład mniejsze dziadki do orzechów, jakieś ozdoby też na choinkę, takie metalowe. Znaczy nie muszą być na choinkę, mogą być też na coś innego oczywiście. Tutaj fajne takie pluszowe misie. No i duży wybór gałązek, czy innych jakichś figurek, tak jak tutaj widzicie, krasnoludki, jakieś buteleczki. Tutaj więcej takich ozdób w kolorze zielonym. Wazony, świeczniki, kubeczki, krasnoludki. Tutaj pojawiły się też takie czarno-złote renifery, dodatek właśnie różowych akcentów, gwiazdki. Tutaj jakiś drewniany napis Xmas. Jak widzicie, też takie metalowe gwiazdeczki przyozdobione. Można też zakupić cynamon. No tutaj znów też wybór duży bombek na choinkę. Jakie tam chcemy kolory, to faktycznie jesteśmy w stanie znaleźć.
Bardzo dużo jest faktycznie krasnoludków, tylko w różnych odcieniach. Tutaj akurat czerwone, ale są też zielone, różowe. Teraz więcej będzie chyba dodatków czerwonych, na przykład właśnie, jak już widzicie, dziadki do orzechów. Też takie misie bardzo fajne. Pieski, one mnie mega urzekły. Szkoda, że nie było takiego shih tzu, bo na pewno bym się skusiła i kupiła. Piękne te bombki, takie welurowe, one były w odcieniu czerwonym, ale też, jak dobrze pamiętam, widziałam czarne i butelkową zieleń. Teraz kolejna wystawa, taka chłodniejsza. Tutaj mamy dużo bieli, odcienie niebieskości, szarości. Jak widzicie, dziadki do orzechów naprawdę dostępne są w Obi we wszystkich kolorach. Także jeżeli poszukujecie, no to tam polecam się właśnie po nie wybrać. No i każde takie stoisko miało aranżację choinki, co też jest fajne, bo można się naprawdę zainspirować.
I tu jeszcze jakieś kubeczki, słodkości, lizaczki, te laski takie również możecie kupić w Obi, ale uważajcie, bo po to są te przeglądy, żebym właśnie Was poinformowała, że gdzieś indziej możecie kupić je dużo taniej. Tutaj kubeczki, które również w tamtym roku się pojawiły, w tych samych kolorkach, mega mi się podobają w dalszym ciągu, ale ja już nie mogę kupić kolejnych kubeczków, więc dałam sobie spokój. No i teraz lecimy do Sinsaya. I tutaj na wejściu taka czerwona wystawa. Są też takie drewniane, zielone dodatki, takie wiecie, naturalne. I ten klimat akurat ja bardzo czuję. Na przykład drewniane grzybki, no i kula. <laughs> Kogo to jeszcze dziwi? Ta naprawdę była piękna i nawet przez moment zastanawiałam się, czy jej nie kupić. Tutaj jeszcze akcesoria do telefonu, czy też do pakowania prezentów, no albo biżuteria świąteczna, bo jeżeli chodzi o wybór kolczyków, jakichś bransoletek, pierścionków, no jest tego bardzo dużo. Dużo świątecznych skarpet, także też polecam się wybrać do Sinsaya, jeżeli poszukujecie tej części garderoby. Są kominki, tak jak zresztą Wam pokazuję. Tutaj akurat czerwony, ale też był biały na pewno. Nie wiem, czy to będzie gdziekolwiek pokazane. Tutaj też dodatki czarne, złote, wianuszki, które można później sobie wykorzystać na drzwi.
O, tutaj widać te białe kominki, o których przed chwilą wspominałam. No i ten reniferek biało-złoty, on jest przesłodki, mam go w pracy, kupiłam w tamtym roku i bardzo mi się w dalszym ciągu podoba. O, tutaj świeca, którą mamy i też polecamy. Trochę takich słodkich, różowo-niebieskich dodatków, zarówno stojących, jak i na choinkę, co zresztą widać. No i kubeczki, jest ich naprawdę sporo. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!